Od początku realizacji tego kontraktu hydrobudowa nie zapłaciła nigdy na czas. Mieli przynajmniej opóźnienia sześćdziesiąt dni.
Dobrze, pierwsze, pierwsze informacje.
Walczymy, walczymy, ponieważ czekamy. Czekamy już od kilku miesięcy. Bez przerwy są powtarzane, do nas docierają informacje, że te pieniążki będą. Potem nagle okazuje się, że firma zgłasza wniosek o upadłość. W firmie pracują ludzie po dwadzieścia trzy lata, ponieważ prowadził ją wcześniej mój tata. Proszę mi powiedzieć, jak ja mam stanąć twarzą w twarz z takim człowiekiem i powiedzieć, że niestety y, będę zmuszona go zwolnić, ponieważ nie zostało wypłacone nam to, co tak naprawdę się nam należy.
Jeżeli dzisiaj nie pomoże ta blokada, jeżeli ona się odbędzie.
No to do skutku.